Cześć, z tej strony Apple Gold, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym filmie chciałabym trochę powrócić do takich dawnych czasów i pokazać Wam mały trik na MSP, który no nie jest zbyt odkrywczy, ale mam nadzieję, że komuś to pomoże. Jak widać po tytule, chcę Wam pokazać, jak zrobić darmowe tło, no, czyli bez vipa na MSP, czyli na przykład takie do artów i tak dalej. Więc jest to dosyć proste i pewnie wiele osób to wykorzystuje, ale no pewnie takie nowe osoby w grze nie mają o tym pojęcia. Nawet ja, mimo że od dawna grałem, odkryłam to dosyć niedawno. I polega to na tym, że po prostu wchodzimy w motyw, który teraz jest obecnie na drugiej stronie. Nazywa się tak. Nie będę tego czytać, bo no nie znam tak dobrze angielskiego. I można użyć albo tego, albo tego. Ale ja proponuję bardziej to, bo jest po pierwsze tanie, a po drugie łatwiej się to wypełnia? <laughs> Łatwiej się to jakby no koloruje. Zmienia kolor. I wybieramy no po prostu jakikolwiek kolor. No ja wybiorę sobie czarny, bo takiego jeszcze nie mam. No i kupujemy. I teraz następną rzeczą, no to przechodzimy, nie wiem, do artów na przykład, albo do biografii. Ja akurat to mam na pierwszej stronie. No i teraz bierzemy i to powiększamy. Tak, żeby to zapełniło po prostu całą przestrzeń. Jeszcze jest jeden inny trik, czyli, ale to już jest dla osób, które miały vipa. Po prostu wystarczy sobie zapisać ten taki kwadracik. No ja tak zrobiłam z moją biografią obecną, że zapisałam sobie ten kwadracik taki z tymi losowymi kolorami i po prostu mogłam używać go już potem w, no, biografii. I dlatego teraz mam taką biografię. No, mam nadzieję, że ten film komuś pomógł. Ja zapraszam Was do obejrzenia moich innych filmów i żegnam się z Wami do następnego odcinka i pa pa!